Energetyczna benzyny wynosi trzydzieści dwa megajule na litr. Pewien samochód zużywa przeciętnie siedem litrów na sto kilometrów. Jakiej energii dostarcza mu paliwo podczas jazdy na odcinku jednego kilometra? Czyli praktycznie to, co chcemy wiedzieć, to jest energia, energia dostarczana na jeden kilometr. Czy w sumie te, taka, o to pytamy, czy energia potrzebna, energia dostarczana przez ten silnik na jeden kilometr. No to zapiszmy dane i tu właśnie tam jest problem z, z oznaczeniami, więc y, oznaczymy symbolem Q z indeksem V. V to od y, objętości, a y, więc Q, że to jest energia, y, V to, że, że przypadająca na pewną objętość, no na jednostkową objętość w tym przypadku. Y, to jest trzydzieści dwa megajule na litr. Mega to jest dziesięć do szóstej, czyli to jest milion, więc to jest trzydzieści dwa razy dziesięć do szóstej jouli na litr. A tą drugą wartość, ja przeczytam jeszcze raz, pewien samochód zużywa przeciętnie siedem, siedem litrów na sto kilometrów. Dzielimy siedem litrów na sto kilometrów, oznaczamy to symbolem V, V z indeksem S. V, bo to jest objętość, a S, że na, na pewną drogę, tak, czyli na sto kilometrów. To jako, ja, trzeba było jakoś przyjąć jakieś oznaczenia, tam nie było w podręczniku, więc my przyjęliśmy takie. I teraz właśnie, yy, czyli mamy tak, ilość energii na litr, ilość litrów na kilometr, a jak dowiedzieć się, ile energii na kilometr? Nawet z jednostek to można zobaczyć. Gdybyśmy, jak pomnożymy teraz tą wartość przez tą wartość, to litry ulegną skróceniu, otrzymamy jednostkę joule na kilometr. To, co potrzebujemy. Czyli no, yy, i oznaczymy tą energię, energię, yy, która jest potrzebna, yy, przypadającą na jeden kilometr, oznaczymy symbolem E z indeksem S. E, że energia, a S, że na, yy, przypadającą na pewną drogę, także jednostkową. I okazuje się właśnie, że ta energia to jest iloczyn, iloczyn tych wartości. Tu jak patrzymy na te wartości z jednostkami, to dość jest oczywiste, że jak, jak pomnożymy tą, to ten wyraz przez ten wyraz, skrócą nam się litry i otrzymamy jednostkę joule na kilometr, czyli ta liczba będzie mówiła nam, ile jouli na jeden kilometr dostarcza ten silnik, tak? Więc mnożymy to razy to, czyli Q V razy V S. Mówię, to są moje oznaczenia, tak się proszę nie przywiązywać do tych oznaczeń, jakoś trzeba było oznaczyć. I to też jest moje oznaczenie. Yy, mnożymy, więc mamy trzydzieści dwa razy dziesięć do szóstej joula na litr, taka jednostka była, razy to drugi, to drugie O, czyli siedem litrów na sto kilometrów, Razy siedem litrów na sto kilometrów. Litry się, jak mówiliśmy, skracają. siedem razy trzydzieści dwa to jest dwieście dwadzieścia cztery. dziesięć do szóstej przez dziesięć do drugiej to będzie dziesięć do czwartej, to jest sto to jest dziesięć do drugiej. Odejmujemy wykładniki, czyli dziesięć do czwartej i zostaje nam joule przez kilometr. No, czy otrzymujemy, że to jest dwieście dwadzieścia cztery razy dziesięć do czwartej joula na kilometr. Czyli na pytanie, ile energii trzeba dosta-, dost-, znaczy, ile zużyje ten silnik energii na jeden kilometr, no to właśnie dwieście dwadzieścia cztery z dziesięć do czwartej, czwartej joula. No to tą energię zapiszemy już. Energia to jest dwieście dwadzieścia cztery z dziesięć do czwartej joula, a jeżeli chcielibyśmy to w, w megajoulach wyrażać, no to trzeba by to mieć dziesięć do szóstej, no to, to trzeba by, za, za, znaczy dwieście dwadzieścia cztery zapisać jako dwa przecinek dwadzieścia cztery razy dziesięć do drugiej. dziesięć do drugiej razy dziesięć do czwartej będzie dziesięć do szóstej, czyli dwa dwadzieścia cztery razy dziesięć do szóstej joula, a to jest inaczej dwa dwadzieścia cztery megajoule. Czyli tyle na jeden kilometr dostarcza energii silnik, albo zużyje, zużyje, znaczy tyle paliwa dostarcza, dostarcza ten silnik na, znaczy takiej energii dostarcza to paliwo na jeden kilometr, w, w czasie przejechania jednego kilometra, czyli dwa przecinek dwadzieścia cztery megajoule. No to tyle, jeżeli chodzi o te zadania, to więc praktycznie prawie wszystkie zadania, zarówno ze zbioru, jak i te, które jest na końcu podręcznika, jak i te, które są tu w, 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 w części powtórzeniowej, jak i zadania, które są na końcu każdej lekcji, z, z lewej strony tu podręcznika jeszcze, są praktycznie zrobione. Tam jeszcze jedna lekcja będzie taka uzupełniająca, tuż przed pracą klasową, no ale tak to praktycznie ten dział już prawie, że mamy zakończony. Tak? Także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.